Hejka, tu Dżejdżejka i witam w kolejnym odcinku. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Match Masters, czyli gierkę, o której ostatnio bardzo często Wam mówiłam. I w dzisiejszym odcinku nie będę grała sama. Będę grała z uczestnikami turnieju Match Masters, którzy zakwalifikowali się do zagrania ze mną. I te właśnie osoby będą miały szansę dojść do wielkiego finału. W finale spotyka się po jednej osobie od każdego ambasadora i te wszystkie osoby mają szansę stoczyć pojedynki o najlepsze nagrody, czyli najnowsze smartfony Realme lub iPhony, więc naprawdę jest o co walczyć. W dzisiejszym odcinku zagram z dwoma uczestnikami, którzy zakwalifikowali się właśnie do zagrania ze mną i właśnie z nimi zagram losowe turnieje kartami, które sami możemy sobie wybrać. Tak naprawdę nie ma znaczenia, czy ja będę miała lepszego boostera, czy gorszego, ponieważ to, czy ja wygram, to totalnie nie ma znaczenia. Liczy się ilość punktów, jaką uczestnikowi uda się zdobyć. Osoba, która zdobędzie najwięcej punktów, kwalifikuje się do wielkiego finału. Trzymajcie mega mocno kciuki za uczestników. Ja naprawdę mocno się stresuję, chyba jeszcze bardziej niż oni. Więc zostawcie łapeczkę w górę, żeby poszło naprawdę dobrze. I oczywiście oglądajcie do samego końca, ponieważ tutaj może wydarzyć się naprawdę wszystko. Jeżeli jeszcze nie graliście w grę Match Masters, to koniecznie zaglądajcie do pierwszego linku w opisie i pobierzcie sobie tę grę, ponieważ jest naprawdę mega wciągająca, a przy tym bardzo mało wymagająca i prosta przede wszystkim. No i naprawdę bardzo przyjemnie się w nią gra i fajnie przy tym spędza czas. Ja się naprawdę mega mocno wciągnęłam, jeżeli mam być szczera, i polecam Wam również. Więc koniecznie ściągajcie sobie tą grę, a jeżeli już macie grę Match Masters, to koniecznie pochwalcie się w komentarzu, ile macie pucharków, bo jestem bardzo ciekawa i jaka jest Wasza ulubiona karta, jaki jest Wasz ulubiony booster. Możecie napisać w komentarzu, chętnie poczytam, poserduszkuję. A teraz wydaje mi się, że nie ma już co przedłużać, tylko zaczynamy. Okej, kochani, a więc jest dzisiaj ze mną Kasia. Witaj, Kasia.
Cześć.
I za chwilkę zagramy sobie gierkę, zobaczymy, kto okaże się lepszy. Oczywiście to totalnie nie ma znaczenia, czy ja wygram, czy Kasia. Ważne jest to, ile Kasia zdobędzie punktów, więc kibicujcie jej. Za chwilkę wyślę jej zaproszonko i zaczynamy. Dobra, wysłałam Ci challenge.
O, jest.
Jest, zaakceptujesz?
Jest, tak.
Super. Ale masz dużo pucharków, chciałam Ci powiedzieć, no.
O, <laughs>
<laughs> Zanim ja Cię dogonię, to trochę czasu minie.
o, powiem ci, że nie jest tak trudno na początku.
No właśnie ja zaczęłam grać dosyć niedawno, więc wiesz, przede mną jeszcze długa droga, żeby tyle pucharków zdobyć.
Mhm. No tak. <chuckles>
Pewnie już masz jakieś takie swoje taktyki i tak dalej. <laughs>
Wiesz co, mam, ale to też zależy dużo od szczęścia. <chuckles>
A, no domyślam się, zdążyłam w sumie zauważyć. Możemy sobie tutaj wybrać kartę, więc co ja tutaj mam wybrać?
Ja już wybrałam.
Dobra, zaraz zobaczymy, co wybrałaś. Okej, załóżmy, że wybieramy to.
<laughs>
Ja gram teraz na koncie Farella, ale to totalnie nie ma znaczenia. Mamy Kasię. <laughs> Jaka różnica pucharków.
<chuckles> Okej.
Ale mamy takie same postacie, więc fajnie.
<chuckles> No, powiem ci, że mnie troszeczkę zaskoczyłaś.
Uuu, dobra.
<chuckles>
<laughs> Zaskoczyłam cię, że wybrałam tą kartę.
Ojej. Wiesz co, czasami jest lepsza. <chuckles> Mhm.
Aha, no dobra, no to teraz wiesz, ja się tutaj z wami będę dużo uczyć, więc... Okej.
Oj.
Ja się chyba stresuję bardziej od ciebie, nie?
<laughs>
O nie, miałam ruch na 4! Dobra, już trudno, nie zauważyłam.
Tak. <laughs>
Twoja kolej.
Ale teraz za to ja mam. <laughs>
Ładnie, ładnie. Pamiętaj, że musisz zdobyć jak najwięcej punktów, więc tutaj te ruchy muszą być przemyślane.
Mm. Mhm.
No dobra, użyję sobie młoteczka. Widzę, że tutaj masz troszeczkę inne gadżety niż ja, takie już bardziej zbajerowane. Wow, mogę sobie użyć ultimate ataku.
<chuckles> Tak.
Dobra, zobaczymy, co tu się zadzieje.
Właśnie one dużo, dużo dają.
Okej. Co by tu zrobić? No dobra. <laughs> Wow! Chyba ładnie mi poszło.
Ładnie. <chuckles>
Dobra, ty chyba już zaraz będziesz miała boostera, więc będziesz mogła użyć.
Mm.
Coś czuję, że ja przegram w tym pojedynku. Wow, ładnie, ładnie. Oj, to jest chyba ta taktyka, że nie od razu używasz boostera.
Tak, wiesz co, ja tak nie bardzo lubię, jak mam jeden ruch, to nie lubię go używać. Czasami jest to przydatne, ale staram się nie, żeby później właśnie mieć jakąś szansę jeszcze zrobić jakiś ruch.
Aha, ciekawe, ciekawe. Dobra, co by tu zrobić? Ja tu się skupiam bardziej na tych niebieskich, żeby cały czas tego boostera właśnie ładować. Ładnie.
<chuckles>
Ładnie. Okej, to jest przedostatnia runda. Ale dużo strzałek się pojawiło. No i przyszedł czas na boostera teraz.
<chuckles> Tak. Tak, miałaś bardzo dużo ekstra ruchów.
To prawda. <laughs>
<chuckles> Ojejku.
Dobra, nice, ładnie. 3 strzałki pod rząd. To 94 punkty kontra 90, no... Nie widzę szans dla siebie tutaj.
Jeszcze masz szansę, jeszcze się wszystko może zdarzyć. <chuckles>
<laughs> Zaraz zobaczymy.
Ta gra jest nieprzewidywalna.
No to prawda akurat. Tutaj w ostatnim momencie może się dużo wydarzyć. Wow! Dobra. Ja chyba się nie doczekam swojego ruchu teraz. <laughs> Okej, w końcu moja kolej.
<chuckles>
I co ja mam teraz zrobić? Dobra, mam jeden extra move, więc super.
<chuckles>
No i co by tu zrobić? Dobra, niebieskie. No i koniec gry.
<chuckles> A właśnie Magneto został troszeczkę ulepszony ostatnio.
<laughs> Ale to jest faktycznie... Ale to jest twoja ulubiona karta?
Jedna z ulubionych właśnie, z takich najbardziej ulubionych.
Aha. Dobra. Teraz będę wiedziała, jakich kart używać.
Szczególnie właśnie teraz po aktualizacji, bo po aktualizacji ona jest troszeczkę lepsza.
Aha. Znowu przemeblowanie. <laughs> Aha, już nie ma żadnych gadżetów, dobra.
Okej, <chuckles> tak.
Wow!
Dobra, jeden ruch został.
No powiem ci, że trochę tych punktów nazbierałaś. Nie spodziewałam się, że aż tak dużo ich będzie. Ładnie, 418 kontra 125. Ja to już się mogę pakować. Nie no, nie widzę tutaj dla siebie ratunku.
Nie trać nadziei.
Nie widzę tutaj dla siebie ratunku. Dobra, zróbmy tak.
No i brawo! Kasia jest zwycięzcą w tym pojedynku.
<laughs>
418 punktów kontra 139, ale Kasia jest tutaj doświadczonym graczem, więc ja się nie dziwię, że z nią przegrałam. Gratulacje, Kasia. No i co?
Dzięki wielkie.
Ja teraz lecę grać jeszcze z kolejnymi uczestnikami. No i trzymam za ciebie kciuki.
Mhm.
Zobaczymy, ile im się uda zdobyć punktów.
Bardzo dziękuję.
No, także dziękuję ci ślicznie za rozgrywkę i mam nadzieję, że do zobaczenia w finale. Okej, była z nami przed chwilą Kasia, która miała 418 punktów i totalnie mnie rozbroiła w tej grze. A teraz przyszedł czas na Pawła. Cześć, Paweł.
Tam słyszę, witam.
Ja zaraz wyślę Pawłowi zaproszenie do challenge'u, no i zobaczymy, jak Paweł sobie poradzi. On ma 26 742 pucharki. Ja w ogóle byłam w szoku, jak to zobaczyłam. <laughs> Więc myślę, że on może być tutaj faworytem.
<laughs>
No ale oczywiście trzymamy kciuki za wszystkich. Dobra, super. Jestem ciekawa w ogóle, jaką kartę wybierzesz, bo ja będę wybierała cały czas tą samą do wszystkich uczestników.
Mhm.
Wy oczywiście możecie sobie grać czym tam chcecie. I zobaczymy, czy będziesz miał tą samą kartę, czy Kasia, czy jednak wybierzesz inną.
No taką mega, mega miłosną.
Okej. Aha! <laughs> Czyli zupełnie inną masz kartę niż Kasia.
<laughs>
Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzisz.
Zupełnie.
Najpierw twój ruch. Ja tobie nie będę przeszkadzać, nie będę cię rozpraszać.
Dobra,
Gadżety masz podobne.
poszło.
Dobra, mam extra move. Elegancko. Poszczęściło mi się przy pierwszym ruchu.
No ładnie, ładnie.
Super, no i co ja mam teraz zrobić? <laughs> Dobra, to ci zabiorę czerwone.
<laughs> Trudno.
<laughs> Przepraszam. O, przy okazji sobie zebrałam 3 gwiazdki, także super.
No dobra, zrobimy tak, zrobimy tak.
Okej, o nie, extra move i piorunek.
Tak.
No jestem ciekawa, co teraz zrobisz.
No muszę wszystko wykorzystać.
Aha, dobra.
No, ale dobra, zobaczymy, co się będzie działo dalej.
O nie, kolejny extra move, ale wy macie szczęście dzisiaj w ogóle. Love, love, love. Ale super, ej, ja w ogóle jeszcze tej karty totalnie nie widziałam, jak ona działa.
Dobra, jak teraz.
Fajnie tak zobaczyć, o co tu chodzi. No już powoli troszkę tych punkcików się zbiera. Dobra, teraz moja kolej. Co ja mam teraz? Dobra, zrobię tak. Bum. No nawet spoko. Dobra, zróbmy tak. Wykorzystajmy sobie młoteczek.
No tak.
Nice. Użyjmy boostera. Wow, extra move. Nice. Nie, nie będę miała extra move.
Ładnie, ładnie, ładnie.
No i co ja mam teraz zrobić? Ja się stresuję bardziej niż wy.
Nie wiem.
Dobra, troszeczkę już cię dogoniłam. <laughs>
Wow, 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 mamy ekstra move, yeah.
Ja nie mogę. Naprawdę macie farta.
Dobra, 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 dobra. To będzie coś mega.
Wow! Ładnie. No i masz już naładowanego boostera.
Mhm, dokładnie.
Dobra, ekstra move dla Dżejdżejki. <laughs> W końcu. <laughs> No dobra, jakiś taki randomowy ruch zrobię. I tu. Dobra, jesteśmy na przedostatniej rundzie.
Zobaczymy teraz, co wyjdzie.
No. Wow.
No też czasami lepiej układa, czasami gorzej, różnie to bywa.
132. Kurczę, ciężko będzie tutaj dogonić Kasię.
Ciężko będzie, ciężko, już widzę.
No.
Widzę. Zależy, czym grała jeszcze.
Tym gościem takim z takim ogromnym magnesem.
A, El Magneto grała. No, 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 no.
No. Ona tutaj postawiła bardzo wysoko poprzeczkę, no.
Dlatego zrobimy tak, tak.
<laughs>
No, wysoko, wysoko. No, bo jest ostatnia runda, także nie mam szans, ale spróbujemy.
Dobra. A, dobra, zróbmy tak. No i teraz final round. Tutaj się wszystko może wydarzyć, sama Kasia tak powiedziała, więc wiesz, nadal trzymam kciuki i nadal są jakieś szanse. 200. Prawie połowę punktów już zdobyłeś. Wow! Tutaj się zaczyna coś dziać.
O, i to będzie ostatni.
Ajajajajaj.
No nic, nie wiem.
No i niestety, ja teraz już ostatnią rundkę tutaj zrobię. Wykorzystam swojego boosterka. <laughs> Ale walczyłeś dzielnie do końca. No mówię, Kasia postawiła zbyt wysoko poprzeczkę.
Dokładnie.
No i to było na tyle. 122 do 237. No niestety Pawłowi tutaj się nie udało przegonić Kasi w punktach, ale i tak miał mega dużo punktów i i tak ze mną wygrał. Ja dzisiaj mam jakiegoś pecha, oni mają <laughs> mega duże szczęście.
Dzięki, dzięki za mecz.
<laughs> Gratulacje, Pawelu. I tak mega gratki za to, że w ogóle się dostałeś, bo dostać się mogło tylko 5 osób.
Dzięki.
No i co? Trzymam za ciebie kciuki, bo widzę, że tutaj lecisz po 30 tysięcy, nie?
26.
Więc trzymam za ciebie kciuki. Mam nadzieję, że ci się uda dobić. Powodzonka w dalszej przygodzie z Match Masters. <laughs> Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że tego typu odcinek Wam się podobał. Mi, powiem szczerze, bardzo się podobało. Jeszcze chyba nie nagrywałam takiego odcinka z widzami, więc naprawdę na mega plus gratulujemy Kasi. Dostała się do finału, nie ma co, zasłużyła, więc zostawcie dla niej serduszko w komentarzu i oczywiście łapkę w górę. No ale dla Pawła również ogromne gratulacje, bo walczył do samego końca. Jestem przeciekawa finału, dlatego koniecznie subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie się dowiedzieć, komu udało się wygrać. A teraz, moi drodzy, ja się już z Wami żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby pobrać sobie grę Match Masters, jeżeli jeszcze nie próbowaliście w nią grać. No i oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, TikToka oraz grupę na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!